After a while, I'm sensing a smile, a smile, a smile, a smile, a smile.
Witajcie, moi kochani, w ulubieńcach września, chociaż można powiedzieć, że te produkty dotyczą nie ostatniego miesiąca, ale dwóch ostatnich miesięcy, ponieważ nie udało mi się nagrać ulubieńców sierpnia. I tutaj pojawi się kilka produktów, które odkryłam właśnie już wcześniej, już wtedy, w okresie wakacyjnym. I pierwszym takim produktem, który jest bardzo łatwo dostępny, jest bardzo niedrogi i nigdy bym się nie spodziewała, że tak tania rzecz może być tak dobra, to są chusteczki do demakijażu z Biedronki BeBeauty. Ja mam tę wersję Hydrate, one są niebieskie, wiem, że są dwie różne wersje tych chusteczek. I to jest moje kolejne opakowanie. I kupiłam te chusteczki na szybko przed którymś z wakacyjnych wyjazdów. Przy okazji zakupów spożywczych wrzuciłam je do koszyka, mówię, a przydadzą się na wyjazd, jak będą kiepskie, no to tam za te parę złotych trudno. A tu się okazuje, że one są po prostu rewelacyjne, bardzo mocno nawilżona jest każda chusteczka, świetnie zmywa makijaż, również wodoodporny. I co jest fajnego, z racji takiej, że ja noszę rzęsy doklejane, mam przedłużane rzęsy, to staram się unikać tej okolicy oka podczas mycia twarzy. I te chusteczki są na tyle fajne, że ja sobie mogę je zawinąć na palec i dokładnie zrobić demakijaż powieki górnej, dużo dokładniej niż przy użyciu wacików. Także z produktu, który kupiłam na wyjazd wakacyjny, zrobiłam coś, czego używam prawie codziennie przy demakijażu. Także jestem w szoku, że ten produkt jest tak fajny i on absolutnie nie przesusza, wręcz przeciwnie, już w trakcie demakijażu lekko skórę nawilża, nie mam żadnych podrażnień, a moja skóra naprawdę jest wymagająca i wiele produktów nie toleruje. A tutaj tak wielkie zaskoczenie, także serdecznie Wam polecam. Jeżeli mowa o demakijażu, to muszę Wam powiedzieć o moim przyjacielu, który jest ze mną od chyba 3 miesięcy, może nawet dłużej. I to jest taka fajna, silikonowa, nie jest to gąbeczka, aplikator, szczoteczka z takimi mięciutkimi, przyjemnymi wypustkami. Tutaj ma takie uwypuklenie, które wkładamy między palce i to się sztywno trzyma. I ja tego używam do mycia twarzy żelem, właśnie po tym jak już usunę resztki makijażu. Zachowałam sobie opakowanie, tutaj były dwa takie aplikatory i ja to kupiłam w Kosmetykomanii. I to jest naprawdę rewelacyjne. Używam tego od tak dawna, a to wygląda jak nowiutkie. I skóra jest po umyciu żelem w połączeniu z tą gąbeczką, z tym aplikatorem, tak pięknie oczyszczona, tak pięknie lśniąca, taka wdzięczna za ten demakijaż. Także tutaj nie ma efektu peelingu, ale jest efekt bardzo dogłębnie oczyszczonej skóry. Mówię o tym, że nie ma efektu peelingu, bo oni mówią, że you scrub up well.
Także scrub trochę się kojarzy z peelingowaniem. W każdym razie ja używam jednego tego aplikatora, a drugiego używa Piotr i też jest bardzo z tego zadowolony. Także bardzo Wam polecam. Jest to zdecydowanie znacznie fajniejsze niż mycie twarzy dłońmi. I tutaj kolejna rzecz, jeżeli chodzi o ochronę rzęs, to że niewielka ilość żelu wystarczy, żeby umyć sobie buzię tutaj dookoła, czoło i tak dalej. I też oszczędzamy produkt dzięki temu. No i plus nic mi tutaj nie spływa i potem sobie spokojnie mogę wodą dookoła oczu, żeby tych rzęs za dużo nie zamaczać, żeby one się lepiej trzymały, wszystko to zmyć. Także jeżeli chodzi o łatwo dostępne produkty, to tyle. Teraz pogadajmy o dwóch produktach, które kupiłam w Stanach, ale one już u nas są i one są u nas albo w Douglasie, albo w Sephorze. I to jest tak, jajeczko EOS, to jest o smaku pina colada. <laughs> Tutaj mi pękło, widzicie? I mam tu resztkę szminki, ale zapach tego produktu, to jak on działa, jak niesamowicie nawilża i wygładza usta, no to jest coś niezwykłego. Uwielbiam pielęgnację ust z EOS-em i te jajeczka zawsze wzbudzają emocje. Zawsze każdy, kto nie zna się na kosmetykach, pyta, co to jest i zawsze komentuje, że to takie fajne, że to w ogóle by się nie domyślił, że to jest produkt do nawilżania. I kolejna rzecz z EOS to jest ten fajny krem do rąk. Ja się śmieję, że to jest różowy kamień. Ja mam różowy, jest jeszcze taki jasno-fioletowy. Nie pamiętam, jak te zapachy się nazywają, ale ja je kupiłam w Stanach, tak jak już mówiłam, ale spokojnie można je dostać już u nas, czy na Allegro, czy właśnie w drogerii, chyba Douglas. Jeżeli nie, to poprawcie mnie. I tak, bardzo fajna rzecz, lekka, zmieści się do każdej, nawet małej torebki, pięknie i szybko nawilża dłonie, szybko się wchłania. Skórki, które mam wiecznie suche, jak na przykład gdzieś jadę na jakieś spotkanie, gdzie chcę dobrze wyglądać i profesjonalnie i chcę, żeby te dłonie były moją wizytówką, przed samym spotkaniem trochę tego kremu sobie wsmarowuję, stojąc w korku i od razu moje dłonie wyglądają lepiej. I on ma przepiękny zapach, taki kwiatowy, delikatny, także rewelacja, to są naprawdę świetne produkty. No i słuchajcie, chapeau bas za to opakowanie, czemu nikt wcześniej nie wpadł na to, żeby robić tak fajne kształty opakowań, które można sobie wrzucić do torebki i są piękne. Zobaczcie. <laughs> No, także ja lubię takie bajery i to naprawdę skradło moje serce, ale też to, co jest w środku, ten produkt jest po prostu świetny. I kolejne produkty już są, a nie, dobra, jest jeszcze jeden produkt, który może być dość kłopotliwy w zdobyciu i to jest szminka NYX Angel Food Cake.
NYX Butter Gloss, już Wam pokazuję, mam trzy produkty z NYXa i każdy jeden jest tak samo wspaniały, ale o dwóch kolejnych opowiem Wam w kolejnych ulubieńcach. Zobaczcie, jaka jest pigmentacja tego produktu. To jest taki różofiolet. Halo. O, widzicie? To jest taki różofiolet, który na ustach wygląda bardzo ładnie i on te usta niezwykle otula i kolorem, i pielęgnacją, ponieważ jest bardzo napigmentowany, pięknie pachnie i on zostawia taką gęstą taflę na ustach. Bardzo ładnie nawilża i jest bardzo trwały, jak na taki wilgotny produkt, to jest to po prostu rewelacja. Także jak będziecie miały okazję gdzieś sobie kupić NYXa, to bardzo Wam polecam te produkty do przetestowania. I kolejna rzecz już bardzo łatwo dostępna u nas w Rossmannie, to jest to, co mam na ustach. I to jest produkt z Astora Soft Sensation Lip Color Butter Supreme Care w kolorze, to jest taka czerwień jarzębinowa, <laughs> czerwień wpadająca w koral. Jaki to ma numer? Słuchajcie, nie wiem. Nie mogę znaleźć. O, jest! 032 Mellow Cherry. I to jest takie masełko do ust, którego odcień możemy stopniować, możemy zrobić gradient. Ja mam teraz kilka warstw, dlatego ten kolor jest taki intensywny. I on się ściera równomiernie w ciągu dnia. Nie ma nic takiego, że nie wiem, wypływa poza usta, bo niektóre te produkty mogą wypływać, ponieważ one są bardzo takie, no takie wilgotne. Zresztą widzicie po tym, jakie tu jest wykończenie, to nie jest produkt matowy, on się nie trzyma ust, także jest pewne niebezpieczeństwo, ale jeżeli chodzi o tę firmę, czyli Astora i ten konkretnie produkt, to nic takiego się tutaj nie dzieje. Wiadomo, musimy go w ciągu dnia poprawiać, on nie jest nie wiadomo jak super trwały, ale bardzo ładnie się ściera. Właśnie z ciemniejszego robi się coraz jaśniejszy, nie ma żadnych plam, nie wchodzi, nie wiem, w załamania, także super, on też bardzo ładnie pachnie, no i też nawilża moich ust, nie wysusza i uważam, że do blond włosów ten odcień wygląda ekstra. Teraz w Rossmannie można te produkty kupić taniej, także żyć nie umierać. Chyba nawet teraz jest właśnie ta promocja na szminki. I tak, kolejna rzecz, o której nie mogę nie wspomnieć, to jest korektor Bourjois Radiance Reveal w kolorze, ja mam go, to jest ten najjaśniejszy 01 Ivory. Bardzo fajny, lekki, nie wchodzi w załamania i w zmarszczki mimiczne, a jednak bardzo ładnie ukrywa cienie pod oczami, daje taki efekt rozświetlenia. Świetny, trwały produkt, który przez cały dzień trzyma się tam, gdzie powinien, czyli pod oczami. Nie wiem, jak sobie poradziłby z jakimiś niedoskonałościami, bo go nie używam, ja go używam tylko pod oczy. Naprawdę jestem z niego przezadowolona.
I to też jest produkt z Rossmanna. I teraz dwa super podkłady. Jeden to jest Physicians Formula i ja mam go w odcieniu tym jaśniejszym, nie pamiętam, jak on się nazywał. Bardzo fajny, lekki podkład, który nie robi efektu maski, który troszeczkę, zastygając troszeczkę się utlenia do ciemniejszego, ale ja mam najjaśniejszy odcień i akurat u mnie wygląda to rewelacyjnie, idealnie się stapia ze skórą. A to, co mam teraz na buzi, to jest Bourjois 123 Perfect i to jest ten produkt, o którym Wam mówiłam w filmie o tym, co warto kupić w Rossmannie na wyprzedażach. I ja nazwałam go następcą Diora Airflow i naprawdę one są do siebie bardzo podobne i to, co je odróżnia, to jest cena, bo ten jest znacznie tańszy i łatwo dostępny. Physicians Formula ma jeszcze fajniejsze krycie niż ten produkt. Ja go bardzo lubię używać na jakieś ważne imprezy, bo on też całkiem nieźle przykrywa mi przebarwienia na twarzy. Ten ma dosłownie jedno oczko słabsze krycie, ale też jest świetny, nie zatyka porów, jest trwały i w ciągu dnia, co ważne, się nie ściera z tej buzi. Także dwa super podkłady. U mnie rzadko jest tak, że jakiś podkład wzbudza mój zachwyt, a tutaj mamy aż dwa produkty, tylko że tego ja używam już długo, już chyba z 2 miesiące. W ogóle też jest bardzo wydajny, no i ma piękne pudełko. Jak go kupujemy, to on ma dołączony taki pędzelek, który jest ładny, ale do niczego się akurat nie nadaje. Ma takie dziwne włosie, także ani do pudrów sypkich, ani do fluidów. Nie wiem, po co go tam dali, chyba dla bajeru. I ostatnia rzecz to są moje nowe perfumy, mój nowy zapach Lancome La Nuit Tresor. Chyba w końcu się nauczyłam <laughs> czytać tę nazwę. To jest zapach, który po prostu skradł moje serce, który jest niezwykle trwały. Przyznam Wam, że dawno nie miałam tak trwałych perfum i zapach, którego używałam wcześniej, tak mega go męczyłam, można powiedzieć, czyli Dior Poison Girl, nie jest tak trwały jak ten Lancome. I to jest zapach słodki, taki cukierkowy, ale to nie jest słodycz, która jest mdła, tylko ona jest fajnie przełamana takimi mistycznymi zapachami. Tutaj jest paczula, tutaj trochę czuć wanilię, czyli coś, co uwielbiam. I ten zapach przez to jest taki, moim zdaniem, w 100% idealny. Nic mnie w nim nie drażni, nic mnie w nim nie przeszkadza. On podkreśla mój charakter, jest taki mocny, zdecydowany i właśnie słodko wędzony, można powiedzieć. I tak, uwielbiam go, naprawdę uwielbiam go. Bardzo mi się podoba ta buteleczka, chociaż ktoś mógłby powiedzieć, że jest niewygodna przy użyciu, no ale słuchajcie, bez przesady, <laughs> używam go dosłownie przez chwilę. Także bardzo polecam.
Przy okazji poprawię sobie trochę zapach, ale on jest tak mocny, jest tak intensywny, że naprawdę dawno nie miałam tak zdecydowanych perfum. Także kochani, to wszystko, to koniec moich ulubieńców. Mam nadzieję, że film przypadł Wam do gustu. Jeżeli Wy macie jakieś super odkrycie kosmetyczne, to standardowo bardzo proszę o napisanie o nich na dole. A jeżeli film Wam się podobał, to liczę na Wasze kciuki. Dziękuję Wam, kochani, i widzimy się niedługo w kolejnym filmie. Pa! <gasps> Ale... Au, ale ból.